No co się zmieniło, to na pewno k lepszemu, bo e, już trochę minęło czasu, jak wróciłem e, z dwudziestego czwartego maja i na pewno czuję się co tydzień, co dzień lepiej i bardzo z tego cieszę się, bo wiele rzeczy już mogę dokonywać i już mniej myślę gdzieś o nodze. Na pewno już to jeszcze od razu nie wyrzucisz, ale powoli, powoli e, widzę, że są, e, stoję na, dob- do, na bardzo dobrej drodze i idę w dobrym kierunku. E, odnośnie jak wróciłem, to na pewno zacząłem ćwiczyć. E, e, chciałem pokazać też również, jak prowadzę cały dzień, że rano e, ćwiczę na basenie. E, mam dwie trzy godziny mniej więcej e, przed następnym treningiem i wieczorem ćwiczę na siłowni różne e, ćwiczenia, co później wy możecie to oglądać e, w drugiej części mojego dnia. E, między tym tak, tak samo chodzę do Jacka Rusina gabinetu, robię e, zabiegi, tak samo z jego asystentem Mateuszem e, robimy masaż, e, różne ćwiczenia jeszcze dodatkowe, który mam, o, mam program e, z Włoch, który e, taką mm, główną, co muszę dokonywać jakie ćwiczenia, ale jeszcze też e, dali mi e, inne ćwiczenie e, Jacek Rusin z, z asystentem Mateuszem, także e, ćwiczę e, i na pewno czuję się lepiej codziennie, czuję moc mojego kolana i już bardzo cieszę to, że nie chodzę na kulach czy ze stabilizatorem na kolano. Już z Włoch przyleciałem z kulami w ręce, tylko ma, nasz menedżer Maciej, który spotykał mnie w Krakowie, to zobaczył, jak ja niosę kuli e, W ręce. Dziękuję mu za to, że, że przyjechał mi spotkał w Krakowie. Dziękuję również za klubowi, który e, bardzo profesjonalnie zachowywał się i pomógł e, mi w operacji w tej e, drugiej części rehabilitacji we Włoszech. No, też e, spotkamy się z Arturem Harmatą, który zobaczy, chce zobaczyć moje kolano, e, jak w ogóle idzie. No i bardzo dziękuję również wszystkim kibicom e, za to wsparcie, co miałem. Już wcześniej mówiłem e, w gazetach. O, teraz jak nagrywamy wideo, to prywatnie to mówię, e, że dziękuję wszystkim za to wsparcie, dziękuję za tą książkę, bardzo przyjemnie i be, będzie bardzo e, pamiątka taka na, na, na długo. Już z jakim czasem mogę to e, przeczytać znowu, jak mo-, nawet można skończyć karierę. I na pewno chciałbym, żeby takich e, kontuzji już ze mną nie zdarzało się i również chłopakom z drużyny. No i tylko życzę zdrowia i chęci, emocji i agresji w następnym sezonie.
In perfect fashion, amnesia and a smushed cigarette. The angel appeared sitting on the commode. Can you pass me some T P? Oh, I thought I died in that storm. Trying to bring back my memory.
Co do na sto procent, kiedy mogę wrócić, obserwował mi doktor, który operował mi kolano przed przyjazdem dziewiątego maja i jak leciałem już z powrotem do Polski, także zobaczył moje kolano, powiedział, że nie bardzo dobrze wygląda po ich niemu bellissimo. To tak śmiesznie, ale okej. I no, że po prostu chcemy jeszcze zobaczyć na początku września, tam może do piątego, siódmego września znowu z powrotem tam, ale już na taki może z dzień, dwa testy, które pokażą na komputerze, na ile moja noga w stanie, Jaka jest różnica między moją zdrową nogą i lewą i ile to procent będzie mniej i czy, mogli, czy w ogóle mogę e, już zacząć na sto procent. No na pewno uważam, że na pewno zacznę na sto procent, że poprowadzę swoją nogę normalnie i na pewno będę gotowy. Także na, od początku września e, jakiś taki plan, który e, już e, e, pozwoli mi zacząć e, grać z chłopakami już na sto procent.
Oh, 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 oh.
Chodźmy, pokażę, jak ćwiczę na siłowni Michała. No, powiem szczerze, mm, dla mnie to lepiej, żeby niż więcej gadać, lepiej, żeby to pokazał, no, pokazał e, wszystko, co może na boisku i na pewno chciałem, żeby pomógł e, naszej drużynie w, w jakichś naszych e, następnym sezonie, który będą postawione u nas, u nas przez, przez klub dla naszej drużyny jakieś cele i na pewno chciałem, żeby on pomógł w tych celach. A co zauważyłem, jak graliśmy z Paris Volley, to podobało mi się jego chęć, jego może ta młodość, która chce pokazać się, który tak, taka agresja i to na pewno mam nadzieję, że to przełoży się tu w naszej drużynie i że będzie to pozytywne. No tak, no powiem tak, że zawsze rywalizacja to jest dobrze. Jak mówią, mamy szeroki skład. Na pewno wszyscy <laughs> będą grali. No, mi tak, mnie by tak się, się chciało, ale nikt nie będzie zawsze zadowolony, bo ktoś musi stać w kwadracie i po prostu popro-, poprowadzić swoje głowy tak, w takim dobrym kierunku, że po prostu, że nie jesteś ty potrzebny, a tylko e, przyjdzie twój czas, żeby e, dodać jakąś taką część od siebie, żeby pomóc e, w tym wygra- wygranym meczu. I ta rywalizacja, która będzie, to jest z mojej strony to jest pozytywnie i żeby, żeby to przyniosło dobry skutek i w osiągnięciu naszych przyszłości celów. Tak, na pewno wysłali mi może tak z tydzień temu z klubu na maila, także dostałem, przesłuchałem tą piosenkę. Było tak to śmiesznie, ale bardzo przyjemnie, bo dziękuję e, dziewczynom i wszystkim, którzy uczestniczył w, w zrobieniu tego projektu. I to naprawdę wydaje się, że raz posłuchał e, jest i że to nie, nie trzeba dużo pracy, ale to na pewno trzeba było trochę spędzić czasu, żeby nagrać tą jedną piosenkę. Także dziękuję bardzo za tą chęć, za, za taką pokazanie, pokazanie przez piosenkę, że jesteście ze mną jak kibice i dziękuję wam za to i dziękuję również wszystkim kibicom za, za to wsparcie.
I na tym kończymy nasz dzisiejszy dzień. Tak mój wygląda cały dzień treningów, pięć razy w tygodniu, także pięć dni w tygodniu. Także do zobaczenia za miesiąc, za dwa. Dziękuję, do widzenia.